Wracamy z tego placu manewrowego, jedziemy jesteśmy w ogóle w strefie egzaminacyjnej. Będziemy sobie przypominać różne zadania egzaminacyjne, które mogą być zrealizowane na egzaminie państwowym. Jedziemy na centrum, czyli drugi możliwy skręt w prawo i tak będziemy jechać w prawo. Tak. Tutaj pełna kontrola, droga do rowerzystów, tak? O, widzisz? Nie, nie, nie. Sorry. I za.
Przepraszam. Przepraszam.
No, mówię drogę dla rowerzystów, jedziemy.
A ja przejechałam.
No, ale... Dobra, jedziemy, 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 tak? No, prawy pas jest wolny.
Czego?
No właśnie, trąbi, bo myślał, że pojedziesz, bo jest prawy pas wolny. Ale nie widzi, że jest nauka jazdy, że jest Elka, że może coś się wydarzy w każdym momencie. Śpieszył się. Zmiana pasa, tak? Jeszcze więcej gazu, jeżeli już decyzja. No, bo zobacz, teraz wjeżdżamy na linię i to już jest błąd.
Tak.
I tutaj ten błąd przejazdu przez, słuchaj, duży błąd, brak kontroli przez przejazd kolejowy. Czyli jeżeli my przejeżdżamy przez przejazd kolejowy, czy on jest strzeżony, czy nie jest strzeżony, w ogóle to nie ma znaczenia dla ciebie odnośnie egzaminu. Mamy obowiązek upewnienia się, dobra?
Tak.
Czyli zwalniamy, rozglądamy się, przejeżdżamy.
Jasne.
Dobrze? I w ogóle w życiu polecam, bo to, że są otwarte szlabany, to jeszcze nic nie znaczy. Ktoś tym steruje. Stąd są wypadki później, bo ktoś nie dopilnował czegoś, albo to działa tam, steruje tym komputer na pewno, no wiadomo, tak?
Tak.
Ale gdzieś tam po drodze jest człowiek, to jest tylko sprzęt. Ja bym tam do końca nie ufał, więc przejeżdżamy przez przejazd kolejowy, zawsze się rozglądamy. Pojedziemy w prawo, proszę. Mhm. W prawo na skrzyżowaniu z sygnalizacją. Dobra. Mhm. <clears throat> Teraz bardzo dobre nogi były, bardzo dobre nogi. Nie musimy tutaj redukować. Nie musieliśmy tutaj redukować, bo dlaczego powiedziałem bardzo dobre nogi? Dlatego, że zaczęliśmy zwalniać i hamować silnikiem.
Tak.
Bardzo dobrze. I ściągnęłaś nogę z gazu i było dohamowanie. Idealnie było. Więc zatrzymujemy się z tym ideałem. Obojętnie jaki to by był bieg, dobra?
Jasne.
Dobra.
I teraz tak, jeżeli chodzi o egzamin, popatrzmy, że jaka sytuacja była. Byliśmy na drodze z pierwszeństwem, wykonywaliśmy skręt, więc mieliśmy obowiązek przepuszczenia pojazdów, które jadą z naprzeciwka, tak? Ale kierowca dał ci sygnał ręką, machnął. Ale egzaminator może tego nie widzieć. Więc to, że on machnął ręką, to zasada pierwszeństwa się nie zmieniła.
Nie zmieniła.
Więc musisz poinformować egzaminatora, że korzystasz, że w tym momencie on cię przepuszcza. Tak?
Tak, powiedzieć.
Bo to jest taki, tak powiedzieć.
No właśnie.
No bo wiesz, ja tego mogę nie widzieć. Ja mogę gdzie indziej patrzeć, wiesz, ty nagle pojedziesz i on zatrzymać może pojazd.
Jasne.
Bo pierwszeństwo dalej ten człowiek ma.
No bo nie widział.
Nieraz bywa, że ktoś da sygnał na przykład światłami kierowca. Też mogę tego nie zauważyć. Patrzę gdzie indziej, nie mamy wzroku synchronizowanego ze swoim, tak? Że to samo widzimy ciągle. Ale już wiemy. Dobra, jedziemy dalej prosto. Jesteśmy tutaj na ulicy Ziębickiej, czyli będziemy dojeżdżać do ośrodka egzaminacyjnego. Dobrze się rozgląda, rzeczywiście zasada prawej strony tutaj obowiązuje. Jesteśmy w strefie ograniczonej prędkości, to wiemy, tak?
Tak.
Wszystkie równorzędne skrzyżowania. Będziemy te zadania egzaminacyjne sobie poruszać się po tych zadaniach, żebyś się dobrze orientowała. Super. I będziemy w pierwszym możliwym miejscu skręcać w prawo. Tak. Dobrze. Powolutku, super. Tak, i mamy tutaj ośrodek egzaminacyjny. Jak widzisz, tu będziesz zdawała egzamin. Jedźmy powolutku dalej. O, tu się odbywamy egzaminy, stąd będziesz wyjeżdżała i my taką trasę robimy wyjazdową, powiedzmy. Nie, nie, tam nie wjeżdżamy. Tam nie, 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 nie. Tam nie wjeżdżamy, jedziemy tutaj. Tak jak droga prowadzi, to jest jednokierunkowa droga. Jest jezdnia tutaj jednojezdniowa. I skręcamy w prawo. W prawo. Mhm. I teraz takie zadanie dosyć skomplikowane dla Ciebie może być. To nazywa się zawracanie z infrastrukturą drogową. Po lewej stronie tutaj kierunkowskaz. Mamy taki wjazd, taką zieloną bramę. Tutaj wjedziemy w ten wjazd i wykorzystamy z biegiem wstecznym, zawrócimy, dobrze? Czyli proszę to wykonać. Tak. Czyli zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury drogowej. O. I teraz mnie interesuje, jak ty to zrobisz. No, jedźmy. No, bo mamy pod górkę trochę. Jak ty sobie tutaj poradzisz?
Dobrze. Sprytnie, sprytnie, bardzo dobrze. Tutaj podobnie zadanie jest wykonywane przez jakąś szkołę jazdy, ale centralnie zatrzymali się na przejściu dla pieszych. I tutaj to zadanie, no nie wiem, czy akurat dobrze jest wykonywane. Moim zdaniem nie powinno być w takim momencie na przejściu dla pieszych, prawda?
Na przejściu dla pieszych.
Więc to zadanie tutaj, gdzie myśmy zrobili, to jest taka brama, gdzie na egzaminie możesz to wykonać, ta zielona, i tam trzeba uważać, bo to lekko w dół jest pojazd, ale bardzo ładnie sobie poradziłaś z tym. W lewo będziemy skręcać w pierwszym dozwolonym miejscu. Wjeżdżamy tu jeszcze raz w tą dróżkę. Spokojnie idziemy, to jest droga wewnętrzna. Tu widać. Idziemy. I w lewo tym razem. W lewo. W lewo. Ale uwaga, bo ten odcinek jest to odcinek jednokierunkowy, Iza.
Czyli lewej strony muszę się trzymać.
Więc od razu musisz się starać, od razu daj jedyneczkę. Musisz się starać trzymać, od razu dojeżdżasz do lewej krawężnika, tak?
Lewej strony.
Do lewego krawężnika. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Od razu ta końcówka ma być przy lewej stronie. I w lewo. To jest ważny element. Mhm. Tak. I ty masz tutaj na egzaminie pokazać tą różnicę, że wiesz, że jesteś na drodze jednokierunkowej, wiesz, że skręty w lewo odbywają się od lewej części jezdni i masz to zaakcentować, dobrze?
Mhm.
To jest bardzo ważne. I na skrzyżowaniu najbliższym poproszę, skręcamy w lewo. Super. Dobrze. Nie myślałaś o automacie, żeby sobie zrobić? Chciałaś, chcesz jeździć po prostu z manualną. Masz samochód taki, tak?
Tak.
Z manualną skrzynią, okej. Teraz tak, ten podjazd, ten pojazd, który musimy ominąć, powinien już nastąpić z włączonym kierunkowskazem, czyli nie czekaj na to, kiedy staniesz i wtedy włączysz kierunkowskaz, tylko jak podjeżdżasz, od razu włącz kierunkowskaz, tak.
Podjeżdżać.
Tak. Akcentuj. To rozejrzenie się na to skrzyżowanie równorzędne to jest akcent. Pokaż to wyraźnie, dobra? Na najbliższym możliwym skrzyżowaniu poproszę, skręcamy w lewo. Mhm. I w lewo.
Mhm. Tak. Dobrze. I teraz takie zadanie, dla Ciebie nie powinno być trudne, ale musimy je zrealizować. To jest zawracanie na tej jezdni. To tak, nie będziemy jako zawracanie z infrastrukturą drogową, tylko daj kierunkowskaz w prawo teraz, w prawo, w prawo, bo jedzie za nami pojazd, on musi wiedzieć, co my chcemy, że my zjeżdżamy. I teraz egzaminator powie, proszę zatrzymać się i będziemy wykonywać zawracanie na tej jezdni. I teraz to jest jezdnia dwukierunkowa. To zadanie egzaminacyjne jest rzadko robione, ale bywa, że jest, więc chcemy umieć sobie poradzić z tym zadaniem. Łatwiej jest, jakby była to infrastruktura drogowa i użycie biegu wstecznego i tam by była brama po lewej stronie. Widzisz taką bramę tam po lewej?
Mhm. Tak.
Czy po prawej, prawda? To by było dla nas łatwiejsze, bo wjedziemy przodem, po lewej stronie, po prawej stronie, bo pamiętaj, że jeżeli egzaminator wyznaczy Ci miejsce zawracania z infrastrukturą drogową i to będzie po lewej stronie, to wjeżdżasz tylko przodem.
Mhm.
Jeżeli po prawej stronie, możesz wjechać przodem lub tyłem,
Jasne.
ale po lewej tylko przodem.
Tylko.
Mhm.
Czyli zawracamy?
Ale my teraz wykonamy zadanie zawracania. Czyli tak, będzie to dla Ciebie, dla wszystkich dosyć trudne jakby to zawracanie, dlatego że to jest wąsko. I musimy taką technikę troszeczkę zastosować, czyli takich skrętów wyjątkowo w miejscu.
Mhm.
Czyli przygotuj się do tego, czyli oczywiście jedynka, super. I kręcisz w miejscu. Możesz sobie takim ruchem, słuchaj, jedną ręką, o właśnie, wykorzystaj, to nie będzie błąd.
Mhm.
To nie będzie błąd, dobrze?
Dobra.
To Ci pomoże. Kierunkowskaz tak, kierunkowskaz tak. I dojeżdżamy. I teraz zrobimy tak, że nie uderzymy w krawężnik, ale dotkniemy do niego. Czyli jedź do takiego momentu, że dotykasz do krawężnika. Żebyś była pewna, że dotknęłaś. Dotknij, dotknij. To zyskujemy. Dobra. I teraz tak, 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 tak. Dajemy bieg. Super. I wycofujemy. Już mamy bieg wsteczny. I znowu to samo do momentu dotknięcia. Bardzo wolno, bardzo to dobrze robisz. I do dotknięcia. Powoli jedziesz, powoli. Tu się rozglądamy na boczki, możemy się rozejrzeć, czy tam jakieś przeszkody nie ma. O, dotknęłaś. I wtedy jak dotknęłaś, to od razu hamulec, żeby nam nie odjechał ten samochód, tak? Dobra, dałaś bieg i teraz szybki skręt. Nie, nie, taki, nie ten, nie ten, nie. O, właśnie. No nie bój się tego. W tej sytuacji, jaką masz, nic się nie dzieje. No i dobrze. Wykonałeś to bardzo dobrze. Zmieściliśmy się od krawężnika do krawężnika. Zrobiliśmy to szybko, bo zrobiliśmy tylko na 3.
Mhm.
Tak? A to chodzi o to, że ten element powinien być wykonany, żeby jak najmniej utrudniać ruch innym pojazdem. Dobrze? W lewo.
Dobrze.
Okej. Okej. 30 masz egzamin, już tam wyznaczony w środku egzaminacyjnym, więc mamy spokojnie czas, żeby wszystkie zadania egzaminacyjne sobie porobić, no nie?
Jasne.
Akcent, akcent, Iza. Akcent polega na tym, że ściągasz nogę z gazu i lekko się wychylasz zaglądając, czyli wychylasz się w prawo, zaglądając, nie ma problemu, dobra?
Wychylam. Dobrze.
Akcentujmy. Na tym skrzyżowaniu w lewo. I teraz co chciałem Ci powiedzieć odnośnie tego skrzyżowania. To jest skrzyżowanie, jak widzisz, jaki sygnalizator? S1 on się nazywa, czyli kolizyjny.
Puścić wszystkich z prawej strony.
Pokażę z przeciwka, naprzeciwka, bo z prawej strony mają czerwone.
Z naprzeciwka.
Tylko, o, ci z prawej strony mają czerwone, ale ci z przeciwka jedziemy.
A tramwaj?
No już trudno. Musimy się zatrzymać. Wiesz, dlaczego tak się stało? Sytuacja teraz się stała mega niebezpieczna, dlatego że długo trwał nasze pokonanie tego skrzyżowania.
I było już czerwone pewnie.
No tak, no teraz zjedźmy z tego skrzyżowania, bo już tak, rozejrzymy się, uciekamy, bo za chwilę zablokujemy to skrzyżowanie. Moim zdaniem, szczerze, to ten tramwaj ruszył zbyt szybko.
No w zasadzie przejeżdżaliśmy, jeszcze było zielone.
Bo no właśnie, przejeżdżaliśmy, było zielone i według zasad prawa ruchu drogowym ten człowiek, który jechał tym tramwajem, powinien nam pozwolić zjechać ze skrzyżowania.
No.
Czyli nie powinien wjechać na skrzyżowanie. To po pierwsze, nawet jakby była sytuacja, bo mogło być tak, że my tam i w prawo skręcamy. Się zatrzymaliśmy, żeby kogoś przepuścić z naprzeciwka. Wyobraź sobie, prawda?
No właśnie, to on powinien zatrzymać się.
No właśnie. No właśnie, byśmy i to, że na przykład stanęliśmy do środka, przepuszczamy jeden, drugi na przykład samochód i co? I już się zmieniła sygnalizacja, jesteśmy na czerwonym, tak?
Tak.
No, to on powinien się wstrzymać od jazdy i przepuścić nas, żebyśmy mogli opuścić skrzyżowanie, ale postąpił inaczej. Dobrze, i co jest dobrze. Będziemy zawracać teraz na tej drodze w pierwszym dozwolonym miejscu. To zjedź na lewy pas, podpowiem Ci, bo jeszcze tego zadania nie robiliśmy. Dodaj gazu, uciekaj. O, super. Dobrze. Te techniki masz super opanowane, powiem. <laughs> Dobrze, właśnie, fajnie, fajnie, ja się cieszę.
Ja nie kontroluję tego, którą ręką...
Ale dobrze, no dobrze, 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 bardzo dobrze.
O, przepraszam.
Nie szkodzi, nie szkodzi. A dlaczego na ten pas? Wjeżdżaj na prawy pas. Wjeżdżaj na prawy pas, na prawy pas. Iza, powiem tak. Totalnie utrudniasz sobie zadanie, bo ty zawracając, oczywiście, żeby była jasność, wjeżdżając w drogę jednokierunkową, bo to jezdnia jest jezdnią jednokierunkową, mogłaś zająć sobie ten środkowy pas.
Mhm.
Ale utrudniam sobie zadanie, dlatego, że w momencie, kiedy za chwilę powiedziałbym z metrów w prawo, to masz duży problem.
Tak. No bo nie dam rady.
Więc, no tak. Więc nie rób tego, nie rób tego.
Tym bardziej, że jest...
Jeżeli zawracasz, tak w tym przypadku, a miałaś wolny prawy pas, to wjeżdżaj na prawy pas. Dobra?
Jasne.
To cóż, ja zapraszam do oglądania filmów na naszym kanale, do subskrybowania, do lajkowania. Oczywiście zapraszamy do oglądania następnych odcinków z panią Izą. Tak? <laughs> Także nasze zadanie generalnie jest takie, że staramy się tutaj pani Izie pokazać wszystkie zadania egzaminacyjne. W prawo skręcamy na światełko i na skrzyżowaniu, w prawo. Żebyśmy tutaj nie byli zaskoczeni na egzaminie jakimkolwiek zadaniem. Czy to będzie parkowanie, czy to będzie jakiekolwiek zawracanie, czy skręt, czy parkowanie, czy zatrzymanie w wyznaczonym miejscu. Tych zadań jest kilka różnych, więc będziemy na pewno przygotowani na 100% i z egzaminem nie będziesz miała problemów.
Hmm? Cieszę się. Oby.